Walka wieczorną formułę MMA kategoria wagowa do 57 kg.
Za bardzo dodać, bo walkę, a drugie.
Jako pierwsza w klatkę ringu LFN zamelduje się reprezentantka New Corpore Brazylia, Nubia Nascimento. Reprezentantka GFL Team Piła, Katarzyna.
Pojedynek w formule MMA, kategoria wagowa do 57 kg. W narożniku niebieskim 35-letnia zawodniczka mierząca 165 cm, ważąca 57 kg. Jej zawodowy rekord to 2 zwycięstwa, 2 porażki, 1 remis. Reprezentantka Brazylii Team New Borbolet, Nubia Nascimento. W narożniku czerwonym 24-letnia fighterka mierząca 169 cm, ważąca 57 kg. Jej zawodowy rekord to 4 zwycięstwa i 2 porażki. Reprezentantka GFE Team Piła, Katarzyna Lubońska. Pojedynek odbędzie się na dystansie 3 rund po 5 minut. Sędziuje Piotr Michalak.
Ladies Fight Night 5 z Poznania stawia kropkę nad i w wykonaniu Katarzyny Lubońskiej i Nubi Nascimento. Main event tego wydarzenia przed nami. Piotr Michalak już dyktuje obu zawodniczkom zasady i rozpoczynamy.
Tak jak mówiłem wcześniej, wisienka na torcie dzisiejszego tortu Ladies Fight Night.
Zbliżony rekord obu zawodniczek. Katarzyna Lubońska na pewno tutaj w wywiadach też podkreślała, że ona chce wrócić na tą drogę zwycięstwa po dwóch niestety ostatnich porażkach.
Ale pięknie wszedł!
Dobry lewy high kick wszedł na głowę. Niestety chyba zbyt lekko, by jeszcze odciąć zawodniczkę z Brazylii. Tak jak wspominałem, Katarzyna wraca po dwóch porażkach. Ma nadzieję, że wróci na tą drogę zwycięstwa.
Tak, Kasia jest znana z klatki KSW, gdzie no niestety nie miała nigdy szczęścia zwyciężyć. Dzisiaj tutaj w czasie przerwy miałem przyjemność spotkać całą rodzinę Kasi, bo był i tata, i mama, i brat. Mocno trzymają kciuki, że Kasia właśnie wróci na właściwy tor. Jak słyszymy, tutaj też doping po stronie Kasi, jest mocna ekipa, która przyjechała razem z Kasią z Piły i mocno jej kibicuje. No i clinch.
Clinch teraz mocno zamachnęła się Katarzyna, chcąc urwać głowę Nubi Nascimento.
Trzeba podkreślić, że Brazylijka wzięła tą walkę w zastępstwie, ponieważ Kasia miała walczyć z Finką. Finka wypadła, ale organizatorzy Ladies Fight Night stanęli na wysokości zadania i znaleźli godne zastępstwo. Na ten moment bardziej ruchliwą w stójce i lepiej punktującą zawodniczką, dyktującą warunki, na moje oko jest Kasia.
Zgodziłbym się, Arturze, z tobą na pewno, aczkolwiek na chwilę obecną nie ma jeszcze jakiejś takiej znaczącej przewagi tutaj, żebyśmy mówili, że to Katarzyna na pewno wygra tą walkę. Wiadomo zresztą, że to jest tylko MMA i tu się może wydarzyć wszystko.
No oczywiście, tutaj <laughs> dopiero początek pojedynku.
Ale to faktycznie Kasia dyktuje warunki tego starcia. Słyszymy głośno nam podpowiedzi, żeby Katarzyna pracowała cały czas, nie dawała w ogóle tutaj przestrzeni do pracy zawodnicy z Brazylii, żeby nie oddawała tego pola, żeby cały czas to ona wywierała presję. I udaje się na razie Katarzynie to robić.
Słyszymy podpowiedzi z narożnika Kasi, żeby obijała nogę.
Dobry ten wewnętrzny low kick w wykonaniu Lubońskiej. Już kilkukrotnie tam narusza to udo zawodniczki z Brazylii.
Tak, a Brazylijka cały czas nie blokuje tej nogi, ona ewentualnie stara się odskoczyć. Ale ten wewnętrzny low kick chyba dochodzi ze 100% skutecznością. Każda próba kopnięcia kończy się właśnie tak jak teraz, czystym plackiem na udo Brazylijki. To wewnętrzne kopnięcie też sprawia, że ta prawa ręka Brazylijki spada coraz niżej właśnie i tam otwiera się droga do kopnięcia. Oj!
I mocno trafiona teraz Lubońska.
O, nie daj się zamknąć!
I ponownie Brazylijka poczuła krew.
Uciekaj! Uciekaj z narożnika!
Dobre teraz sklinczowanie w wykonaniu Lubońskiej.
Uciekaj z narożnika, nie daj się zamknąć pod siatką. No, Brazylijka pokazała. No.
I widać, że Brazylijka przyszła bić się tutaj na pięści.
Myślę, że najgorsze już Kasia ma za sobą. Teraz ważne, żeby nie stać na nogach, żeby nie dać się zamknąć, nie dać się zaszachować. Uciekać cały czas na środek klatko ringu, ze względu na to, że wtedy jest miejsce, żeby odskoczyć. A w dystansie Kasia jest...
Ale widać, że Kasia nabrała respektu teraz do Nubi Nascimento. Widać, że już tak odważnie nie wchodzi w wymiany. Musiała mocno odczuć ten prawy prosty, który wylądował na jej szczęce.
Tak, potem poszła...
I ponownie Brazylijka.
O. Widać zresztą po śladach krwi na twarzy Kasi, że te ciosy ważą swoje.
Próba
Mamy teraz clinch.
obalenia w wykonaniu Lubońskiej. Widać, mocno tam zwarła ręce. Trzyma.
Wypadła chyba szczęka.
Wypadł chyba szczęka, tak, dokładnie. I Piotr Michala wznawia drugą rundę.
Miejmy nadzieję, że ta minutowa przerwa dobrze wpłynęła na Kasię.
Dobra próba teraz lewego sierpowego w wykonaniu Katarzyny Lubońskiej.
Tak, te low kicki robią robotę, ale trzeba pamiętać, żeby trzymać wysoko ręce, ze względu na to, że Brazylijka poluje, poluje, żeby się zbliżyć i wystrzelić tam bądź to prawym, bądź lewym sierpem.
Czeka, dokładnie. Widać, że Brazylijka przyjęła taką taktykę, że na to kopnięcie od razu odpowiada serią ciosów prostych, które niektóre padają na szczękę Katarzyny Lubońskiej.
No, teraz Kasia prowokuje klincz, prowokuje zwarcie, dociska.
I dobra defensywa w wykonaniu Nubi Nascimento.
I kolana jedną. Rozerwanie. O.
Widać, że Nubia jest silną zawodniczką i ona tutaj chce się bić na pięści, nie chce tej walki do parteru sprowadzić. Pomimo już drugiej próby Katarzyny Lubońskiej cały czas się broni zawodniczka z Brazylii. Szuka gdzieś tu swojej szansy w tych ciosach prostych. Udało się raz podłączyć Katarzynę.
Też Brazylijka jest zawodniczką tutaj, która bardzo oszczędnie podchodzi do tej walki. Ona tak jakby kumuluje tą energię, ewentualnie ją wyrzuca podczas strzelania tymi sierpami bądź pracy w klinczu, ale poza tym to praktycznie ona, tak jak mówiłem, bardzo nawet leniwie porusza się na tych nogach.
Tak, tak statycznie, stabilnie dosyć stoi na tych nogach. Co prawda niełatwo jest ją sprowadzić Katarzynie.
A Katarzyna z kolei wygląda no już nie tak świeżo jak w pierwszej rundzie. Wiadomo, te ciosy, które otrzymała, też odegrały swoją rolę.
I dobre kolano w wykonaniu Brazylijki, odpowiada Katarzyna Lubońska.
Dobre zerwanie, wyjście z ciosem. No niestety ten sierp akurat tam nie doszedł. Dobry prosty.
Dobry lewy prosty. I ponowienie przez Katarzynę Lubońską.
Tak jest. Polska szkoła boksu, lewy prosty. Uciekaj tylko z narożnika, uciekaj z narożnika.
Dokładnie nie może Katarzyna zamykać zawodnicy z Brazylii tam w narożniku, bo widać, że Brazylijka tylko na to czeka, żeby zepchnąć i za chwilę wystrzelić całą serię ciosów prostych.
Ale bardzo ładnie ten lewy podchodzi, gdyby tam jeszcze może dodać podwójny lewy, skończyć prawą ręką. Ale wszystko utrzymywać na dalekich ciosach, na prostych. Skupić się na prostych ciosach, żeby ręka była maksymalnie wyciągnięta, żeby Brazylijka nie miała szans podejścia. Pracuj, Kasia, pracuj. Odzyskuje tempo, odzyskuje już, łapie dystans, łapie czucie.
Tak, widać, że gdzieś dokładnie zaczyna wracać do tego, co robiła na początku tej walki. Katarzyna Lubońska cały czas szuka szansy swojej tym prawym zamachowym.
Tak. Bardzo dobrze. Trzyma tym lewym prostym dystans. Jeszcze brakuje prawej ręki. Jakby dołożyć.
Wzmaga się doping dla Kasi na trybunach. Miejmy nadzieję, że dodaje to skrzydeł.
Dobry lewy prosty w wykonaniu Lubońskiej. I bardzo ładnie już Katarzyna wepchnęła drugą rękę i szuka tam klamry zapaśniczej.
Oj, trzyma za spodenki. Sędzia zwraca na to uwagę. Bardzo dobra, szybka reakcja sędziego.
I niepotrzebnie Katarzyna już cofa się do środka klatkoringu, oddając znowu tutaj przestrzeń zawodnicy z Brazylii.
Aj. Kolejny low kick.
I kolejny trafiony!
No uciekaj.
Nawałnica ciosów znowu spada na twarz Katarzyny Lubońskiej.
I jedziemy z trzecim starciem.
I Katarzyna Lubońska wraca do tego, co robiła tak dobrze, co chwaliliśmy. Dobra praca na nogach, bardzo dobra. I szuka tej szansy z prawym, takim overhandem spadającym. Gdzieś tam szuka cały czas tej celności. Musi skorygować trochę ten celownik swój, aby w końcu ulokować prawą pięść na brodzie zawodniczki z Brazylii.
Próba wejścia w nogi. Przejście do klinczu, zerwanie.
Ale widać, że Brazylijka jest piekielnie silna i nie tak łatwo będzie ją wywrócić.
Tak, fizycznie tutaj Brazylijka wydaje się tą mocniejszą zawodniczką, silniejszą. O,
A Brazylijka tam szuka tego prawego.
szuka tego prawego. Ładuje go niczym <laughs> w takich starych grach wideo.
Dokładnie, tam widać, że załadowana amunicja do armaty i czekamy tylko, aż wystrzeli. I ponownie, bardzo dobra teraz praca Katarzyny, nie dała się zepchnąć do tych lin.
I znowu ten lewy prosty dochodzi do głowy Brazylijki, tylko brakuje jeszcze pociągnięcia akcji. Kiedy już zastopuje Brazylijkę, jeszcze... No. Teraz dwa ciosy, które przechodzą obok przed twarzą Brazylijki.
Mocną presję teraz Brazylijka wywarła na Polce. Kasia...
Trochę niedużo wynika tylko z tej presji, bo kręcą się obie pani w kółko.
Tak.
Zamiast Brazylijka zamknąć drogę Katarzynie, żeby ona nie schodziła właśnie cały czas tą lewą stronę, to ona goni ją bez sensu po okręgu. Kolejna próba nieudana Katarzyny Lubońskiej sprowadzenia walki do parteru.
Zbyt daleki dystans, zbyt nieprzygotowana.
Zbyt czytelne to wejście.
Tak.
I widać, że Brazylijka piekielnie silna jest.
Ale ta presja spowodowała też, że na przykład Kasia automatycznie odpuściła low kicki. W tej rundzie jeszcze chyba nie zadała ani jednego kopnięcia na nogę Brazylijki.
Tak, to bardzo niedobrze, ponieważ to była przewaga Lubońskiej w tym starciu, że dużo tych low kicków wsadzała, szczególnie tych wewnętrznych. Tak więc od razu tam narożnik powinien krzyczeć, że te kopnięcia ponawiać, cały czas ponawiać. Oto teraz właśnie wykonała Katarzyna Lubońska.
Skupia się praktycznie tylko na tym takim lewym prostym bądź lewym sierpie, żeby kontrować wpadającą Brazylijkę.
Tak.
Oczywiście miejsce na tą rękę jak najbardziej jest, ze względu na to, że prawa ręka Brazylijki jest dość nisko i praktycznie każdy ten cios dochodzi.
I widać, że dokładnie dochodzi, aczkolwiek Brazylijka w miarę gdzieś tam czuje tą czutkę taką i odchyla brodę w ostatnich momentach, przez co powoduje, że te ciosy nie są aż tak mocne, jak zadawane i jakby Katarzyna Lubońska to chciała, żeby dochodziło to do celu.
Tak, dlatego właśnie należy tutaj wprowadzić kombinację, nie tylko cały czas jeden cios, jeden cios taki stopujący, odpychający, łapiący dystans, tylko jeszcze przejść potem do ataku.
Mocna presja w wykonaniu zawodniczki z Brazylii.
No, dziewczyny nam się naprawdę zakręciły. Nie wiem, które kółko robią wokół ringu.
No, Nubia Nascimento cały czas goni Katarzynę Lubońską po tej klatko ringu Ladies Fight Night. Nie potrafi poradzić sobie tutaj z tym zachodzeniem. Powinna już dawno odciąć drugą stronę Katarzyny Lubońskiej, żeby ona właśnie nie mogła zachodzić w tą lewą stronę swoją.
Dokładnie, Brazylijka, chcąc zaganiać Kasię, powinna trzymać środek ringu, a ona porusza się idealnie po jej śladach. Dziewczyny po prostu robią kółko za kółkiem. Słyszymy doping kibiców, ładuj Kasia, ładuj. Dołączamy się do tego. Aj.
I znowu Katarzyna zepchnięta tam do lin. Musi uważać na to, bo Nubia Nascimento tylko czeka na to, żeby tą petardę odpalić w prawym ręku i znowu gdzieś tam podłączyć naszą rodaczkę.
Ale zawiesiły nam się dziewczyny w tej trzeciej rundzie niczym na bumerangu na Instagramie. Po prostu chodzą w kółko, praktycznie wykonując te same akcje.
Nic z tego nie wynika, dokładnie.
Za nami walka wieczoru gali Ladies Fight Piątej edycji Five Points. Sędziowie zdecydowali o wyniku tego pojedynku i byli niejednogłośni. Walkę wieczoru zwycięża Katarzyna!